A tu na tym. Już jesteśmy na wizji?
Tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Otwieramy przetarg na mechaniczne i ręczne koszenie traw oraz chemiczne niszczenie chwastów przy drogach powiatowych powiatu kartuskiego. Przetarg już może być otwarty. Minęła godzina 11:15.
Łącznie wpłynęły 4 oferty i my jako zamawiający, to znaczy Zarząd Dróg Powiatowych w Kartuzach, przeznaczamy na ten cel 37 tysięcy złotych w kwocie brutto. Proszę o pierwszą firmę, która tutaj.
Panie Rysiu, poda mi pan te kartki?
O, już podaję, proszę bardzo.
Dziękuję.
Któż to? Pierwsza oferta to wpłynęła z firmy Mikron, spółka z odpowiedzialnością ograniczoną odpowiedzialnością, Kielce, ulica Karola Olszewskiego 21A. I teraz mamy tak. Łączną kwotę podaję. Całkowita wartość brutto to 35 046 zł. I czas reakcji 2 dni. Kopertka i to odkładam. To jest tempo.
No to jest dobre właśnie.
Dziękuję. Druga oferta jest złożona przez Przedsiębiorstwo Handlowo-Usługowe Kreft Mirosław, Leźno, ulica, nie, tutaj Leźno, tak, 23/5, Gdańsk. I teraz mamy tak. Całkowita wartość brutto to 24 192 zł. Czas reakcji 2 dni. Okej. Trzecia oferta. Przedsiębiorstwo Usług Ogrodniczych Malwa. Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, tak, Kwaszyno. Ulica Rewenta 32. Dobra. I tutaj mamy kwotę brutto 73 980 zł. Czas reakcji 2 dni.
I ostatnia oferta, czwarta. Coś jeszcze?
Strona tytułowa.
Aha, strona tytułowa. Najważniejsza.
Jest.
Bo no, nie zostało zszyte. Tak, czwarta oferta, jak już wspomniałem, to złożona została przez firmę usługową Maria Kankowska-Kamińska, Babidół, Żukowo. I kwota brutto to 23 700 zł, a czas reakcji 2 dni. To są wszystkie oferty, które dzisiaj do godziny 11, bo tak miało być, wpłynęły. Innych ofert nie mieliśmy. Dziękujemy Państwu za udział, za złożenie ofert i zapraszamy do uczestnictwa w następnych przetargach. Dziękuję.